We become extremely devil conscious if we're not careful.
Możemy się zbyt mocno skupić na diable, jeżeli nie będziemy uważać.
We talk about him a lot. We, we really do.
Bardzo dużo o nim mówimy.
We talk about what the devil, well, the devil this, the devil that, the devil this.
Naprawdę. Rozmawiamy między sobą o tym, jak diabeł zrobił to czy tamto.
If we'd spend half that amount of time talking about Jesus and what he did, it would be an amazing transformation.
Jeśli chociaż połowę tego czasu spędzilibyśmy rozmawiając o Jezusie i o tym, co uczynił, miałaby miejsce niesamowita przemiana.
Amazing. It's an answer conscious, answer conscious, victory conscious Christianity.
Byłoby to chrześcijaństwo świadome odpowiedzi i zwycięstwa.
It's, it's not about the problem.
W naszym życiu nie chodzi o problemy i rozwiązywanie ich.
We're not troubleshooting. <laughs> We're not called to troubleshoot.
Nie jesteśmy powołani do rozwiązywania problemów.
It's not about what the devil's saying to me.
Nie chodzi przecież o to, co diabeł do ciebie mówi.
He's a liar. What's it matter?
On jest kłamcą, więc jakie to ma znaczenie? No tak, ale diabeł mówi, co z tego?
Well, yeah, but the devil's saying, so what? He's a liar.
On jest kłamcą. Twoja odpowiedź jest przeciwieństwem tego, co on mówi.
Flip it and you got your answer. Pray for me. The devil's really been speaking stuff to me.
Bracie, módl się o mnie, ostatnio diabeł dużo do mnie mówi.
Man, you ought to be excited.
Powinieneś być podekscytowany, on jest kłamcą, po prostu obróć to, co do ciebie mówi, o sto osiemdziesiąt stopni.
He's a liar. Flip it. He says you're never gonna make it.
Diabeł mówi do ciebie, nigdy ci się nie uda.
You must be gonna make it.
To właśnie znaczy, że ci się uda.
Why do you even let that move you?
Dlaczego jego słowa miałyby w jakikolwiek sposób na ciebie wpływać?
Why do you need prayer? You do not need prayer.
Dlaczego miałbyś potrzebować modlitwy? Nie potrzebujesz modlitwy.
You need to believe the faith.
Potrzebujesz wierzyć.
You're never gonna make it. You're never gonna make it.
Nic ci się nie uda.
Oh my God, I'm never gonna make it.
No nie, nic mi się nie uda.
I'm never gonna make it. Will you pray for me? I don't feel like I'm ever gonna make it.
Pomodlisz się za mnie? Mam wrażenie, że nic mi się nigdy nie uda.
I break you, devil, and I bind your voice in my brother's life, and I command you to never speak to him again.
Łamię twoją moc, szatanie, związuję twój głos w życiu mojego brata i rozkazuję ci nigdy więcej do niego nie mówić.
And you hang up the phone, and the devil says, you're never gonna make it.
Odkładasz słuchawkę, po czym słyszysz, nigdy ci się nic nie uda.
It doesn't change a thing.
To niczego nie zmienia.
You have to replace the lie with truth.
Musisz zamienić kłamstwo na prawdę.
The weapon of your warfare is mighty in the breaking down of strongholds.
Oręż bojowania naszego nie jest z ciała, lecz posiada moc burzenia dla Boga twierdz warownych.
Strongholds are things that fix here that become beliefs.
Twierdze warowne powstają w głowie i na ich podstawie budujemy nasz system wierzeń.
And the weapon of your warfare is mighty in the breaking them down.
Twój oręż posiada moc burzenia dla Boga twierdz warownych.
It's taking every thought that rises above the knowledge of God and bringing it into captivity in obedience according to Christ, the truths in Christ.
Dzieje się to przez udaremnienie wszelkiej wyniosłości przeciwnej poznaniu Boga i przez poddanie wszelkiej myśli w posłuszeństwo Chrystusowi.
So if you're never gonna make it, you're never gonna make it, you're never gonna make it, guess what you do?
Więc słyszysz takie, nigdy ci się nic nie uda. Zgadnij, jak masz zareagować.
Father, I so thank you that your Spirit is in me and your favor is towards me.
Ojcze, dziękuję Ci, że Twój duch jest we mnie i za to, że mam Twoją przychylność.
And I thank you, Father, that my feet are ready to run in destiny.
Moje stopy są gotowe, aby biec ku mojemu przeznaczeniu.
And God, there's nothing that can stop us now.
Boże, nic nas nie powstrzyma.
The Lord is my helper.
Mój Bóg jest moją pomocą.
What can man do to me? If God is for me, who can be against me?
Jeśli On jest ze mną, to któż przeciwko mnie?
God, I don't see how I'm getting to the finish line, but I know there's one and there's destiny, and we're gonna write legacy, and it's gonna speak forever, and there's no stopping now.
Nie wiem, jak dotrę do mety, ale wiem, że do niej dotrę. Zbudujemy wieczne dziedzictwo i nic nas nie zatrzyma. Jestem zachęcony dzięki Tobie na wieki i dziękuję za Twoją łaskę w moim życiu.
I'm forever encouraged in you. Thank you for the grace in my life. And yeah, and the devil says, ah, ah, and he has just thrust you to the throne.
Na to diabeł szepcze dalej, a ty robisz swoje. I w ten sposób jego atak przybliża cię do Bożego tronu.
Or you listen to him and get deceived and need cheered on when Jesus has already cheered you on.
Albo możesz go słuchać i dać się zwieść. Potrzebować zachęty, podczas gdy Jezus już cię zachęcił.
The only victory in this equation is faith.
Jedynym wyjściem, które prowadzi do zwycięstwa w takiej sytuacji, jest wiara.
It's faith.
Wiara.
It's believing God.
Wierzenie Bogu.
People say, well, I just, I just, I just don't know.
Ludzie mówią, ale no, no, ja nie wiem.
God doesn't love you.
Bóg cię nie kocha.
You've done so many things.
Zrobiłeś tyle złych rzeczy.
How could God ever love you?
Jak Bóg mógłby cię kochać?
You've, you've messed up so many things. How can God ever love you?
Zawaliłeś tyle spraw. Jak Bóg mógłby cię kochać?
He already sent his son.
Bóg już posłał swojego Syna.
He already died on the cross. He already said, I love you through the cross.
Jezus już za ciebie umarł.
He already said, I love you through the resurrection, the ascension, and the pleading of his blood on your behalf.
Już powiedział ci, kocham cię przez zmartwychwstanie, wniebowstąpienie i przelanie swojej krwi w twojej sprawie.
He already has spoken through his son, I love you, and the just shall live by faith.
On już przemówił przez swojego Syna. Kocham cię. Mój sprawiedliwy będzie żyć z wiary.
Why do we sell out cheap when we've been bought at such a high price?
Dlaczego sprzedajemy skórę tak tanio, skoro została zapłacona za nas tak wysoka cena?
<laughs> Well, God can't love you. He can't possibly love you.
Bóg nie może cię kochać, no jak?
If he loved you, then this wouldn't have happened, and this wouldn't have went wrong, and this wouldn't be this way if God really loved you.
Gdyby cię kochał, to to by się nie wydarzyło. Ta sytuacja poszłaby zupełnie inaczej.
Yeah, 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 yeah.
Bla, bla, bla.
What does any of that have to do with God loving you?
Jaki to ma związek z miłością, którą Bóg ma do ciebie?
The cross is the measuring stick of God's love.
Krzyż jest wyrazem Jego miłości.
Period.
Koniec, kropka.
And you're supposed to be rooted and grounded through that truth, the truth, and it crushes everything else, and nothing else can take advantage of you ever again in your heart and soul.
A ty powinieneś być ugruntowany i wkorzeniony w tę miłość i w tę prawdę. Ta miłość zadaje kłam nieprawdzie i sprawia, że nic nie jest w stanie cię wykorzystać w twojej duszy i sercu.
And then you're established in the, in the faith, you're rooted and grounded in love, faith works through love, and you'll never be talked out of it again.
Jesteś ugruntowany w wierze, jesteś zakorzeniony w miłości, wiara działa w miłości i nikt już nigdy ci nie wmówi, że nie jesteś kochany.
I would care less if the devil would begin to try to speak to me all the time.
Nie obchodzi mnie, czy diabeł do mnie mówi. Gdyby diabeł mówił do mnie na okrągło, uczyniłby ze mnie totalnego szaleńca dla Ewangelii.
He would turn me into a madman for the gospel. I feel like I'm heading there.
Mam wrażenie, że zmierzam w tym kierunku.
And I'm not even hearing his voice.
A ja nawet nie słyszę jego głosu.
He, he doesn't even speak to me like he did in the beginning.
Już go nie słyszę tak, jak go słyszałem na początku po moim nawróceniu.
For months, I heard curse words in my head when I was three months saved.
Przez miesiące słyszałem przekleństwa w swojej głowie. Byłem nawrócony trzy miesiące.
Merciless, vile, foul, lying, fallen spirit, devil.
Bezlitosny, podły, nieczysty, kłamliwy i upadły duch, diabeł.
Cut off, withering branch, coming to nothing.
Odcięta, zeschnięta gałąź obrócona w nicość.
Trying to be somebody and get attention and get me to focus on him and stroke him and give him power when he's crushed.
Stara się być kimś, zwrócić na siebie uwagę. Chce, żebym się skupił na nim i przyznał mu tym samym moc, podczas gdy on został zniszczony.
I don't even talk to him.
Ja się nawet do niego nie odzywam, nie jest wart mojego czasu.
He's not worth the time of my day. <laughs> I don't ever talk to him.
Nigdy się do niego nie odzywam.
I love ignoring him.
Kocham go ignorować. Ja jestem w innym wymiarze.
I'm in another realm. I won't talk to him.
Nie będę z nim rozmawiał.
I submit to God.
Ja poddaję się Bogu.
And as I submit to God, he is completely resisted and he flees.
Kiedy ja poddaję się Bogu, On jest całkowicie odparty i ucieka.
And if he shows up, he just finds me submitted to God.
A kiedy się pojawia, widzi, że jestem poddany Bogu.
So he's resisted, gotta flee some more.
Tym samym jest odparty. Znowu musi uciec.
And he shows up and I'm still submitted to God.
Przychodzi kiedy indziej i ja nadal jestem poddany.
And he's still gotta flee 'cause he's resisted.
Musi uciekać, ponieważ jest odparty.
And all of a sudden, I know I'm his sheep and I know his voice.
Nagle zdaję sobie sprawę, że jestem Jego owcą i znam Jego głos i nigdy nie pójdę za głosem obcego.
And forever, I'll never follow a stranger's. Why? 'Cause in this clear identity, a stranger's voice is so strange.
Dlaczego? Bo kiedy chodzę w tej tożsamości, o której mówię, głos obcego brzmi dziwnie.
Try to tell me that God doesn't love me.
Spróbuj mnie przekonać, że Bóg mnie nie kocha.
<laughs> You follow me?
Spróbuj mi powiedzieć, że nie jestem godny.
Try to tell me I'm not worthy now, that I've seen the gospel.
Ja znam Ewangelię.
Try to tell me I'm never gonna make it.
Spróbuj powiedzieć mi, że mi się nigdy nie uda.
You will turn me into a preaching machine.
Zamienisz mnie w maszynę do głoszenia Ewangelii.
My heart will rise up and I will proclaim and worship, and God will manifest his glory.
Moje serce powstanie. Będę ogłaszał Jego prawdę, uwielbiał Go, a Bóg okaże swoją chwałę w moim życiu.
Three months old in the Lord, curse words, vile phrases that I didn't even say when I was in the world.
Nawrócony trzy miesiące, słyszę przekleństwa, podłe słowa, których nie mówiłem nawet jak byłem nienawrócony.
I'm devouring the word. I'm seeking God.
Pożeram Jego słowo, szukam Go.
I'm literally turning my clocks to the wall in the bedroom and closing the door 'cause I didn't want a reason to come out until it was time.
Odwracałem zegary w swoim pokoju tarczą do ściany, bo nie chciałem mieć powodu, dla którego miałbym wyjść.
And I had a job and I had a family and everything was in order and priority, but I didn't want to be distracted.
Miałem pracę, rodzinę, wszystko miało swoje miejsce i swój priorytet, ale nie chciałem być rozproszony.
If I had time to be with him, I wanted to be.
Jeśli miałem czas, żeby z Nim być, to chciałem z Nim być.
So I shut everything down and sought him in a secret place.
Więc wyłączałem wszystko i szukałem Go w miejscu ukrycia.
And in that place, you start freaking out the enemy 'cause he says, oh my God, he's not a confessing Christian.
Kiedy jesteś w tym miejscu, to sprawia, że diabeł zaczyna wariować, bo mówi, o jacie, on nie jest tylko wierzącym z nazwy.
Oh my God, he's surrendered. He's given his life.
On jest poddany, oddaje swoje życie, poznaje prawdę.
He's tapping into truth. He might one day see what I know.
Któregoś dnia może nawet zobaczy to, co ja widzę.
I better trick him.
Muszę go jakoś oszukać.
I better mess with him.
Muszę się za niego wziąć.
I better speak to him.
Może coś do niego zacznę mówić.
My God, I used to own him.
Kiedyś był moją własnością, straciłem go.
I've lost him now. He's caught up with Jesus.
Teraz jest zachwycony Jezusem, zobaczył jego kochający wzrok i sam się zakochał.
He's looked into his lovely eyes and he's in love. I'll change that.
Trzeba to zmienić.
And all of a sudden, these curse words start going through my head, directed towards the Lord, and a lot of it towards Holy Spirit.
Nagle zacząłem słyszeć przekleństwa w swojej głowie, które były kierowane prosto do Boga. Duża część z nich była kierowana w stronę Ducha Świętego.
And I didn't know anything about the scriptures of blaspheming Holy Spirit and all that stuff.
Wtedy jeszcze nie wiedziałem o wersecie, który mówił o bluźnieniu przeciwko Duchowi Świętemu.
And, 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 and the devil knows that I'm gonna bump into that in a minute 'cause I'm devouring the word.
Diabeł wie, że w końcu się natknę na ten werset, bo pożeram słowo i pomyślę sobie wtedy, o jacie, ja to zrobiłem.
And then I'm gonna think, oh my God, I've done that. This is crazy.
To jest szalone.
So I'm hearing these curse words, and I found that a lot of people have heard curse words in their head directed to the Lord.
Słyszę przekleństwa w swojej głowie. Natknąłem się na to, że sporo osób słyszało przekleństwa w swojej głowie w stosunku do Boga.
I've never done this ever, ever, ever in my life in churches preaching.
Jeszcze nigdy w żadnym kościele nie zadałem tego pytania.
How many people have heard phrases you wish you didn't hear in your head directed to the Lord in your life?
Ilu z was słyszało zdania w swojej głowie, których nie chciało usłyszeć, które były skierowane do Boga?
Let me see your hands. Wow.
Wow.
Isn't the devil a jerk?
Czyż diabeł nie jest głupcem?
Do you know what he does?
Wiecie, co on robi?
He wants you to question your heart.
Chce, żebyś zaczął kwestionować swoje serce.
He wants you to believe that everything you think, everything that goes through your mind is you.
On chce, żebyś wierzył, że wszystko, co przechodzi przez twój umysł, to jesteś ty.
Who's ever thought something that bothered them?
Czy kiedykolwiek miałeś myśl, której posiadanie cię zaniepokoiło?
It wasn't you. It was interjected.
To nie byłeś ty, to zostało wtrącone.
It was a lie trying to grab your identity and sell you cheap.
Było kłamstwem mającym na celu zaburzyć twoją tożsamość.
It was outside trying to get in. It was an old lust, an old desire, no mind.
Starało dostać się z zewnątrz do wewnątrz, stara żądza czy pragnienie.
Who's ever had a memory of the past and it, it made you upset and you wish you didn't remember it?
Kto z was miał wspomnienia z przeszłości, których wolałby nie mieć? Przypomniały ci się rzeczy, których wolałbyś nie pamiętać.
But watch, and you don't have to raise your hands 'cause too many hands will go up on this one.
Nie musicie podnosić rąk, bo i tak wiem, że podniosłoby się ich mnóstwo.
And then you sought ministry to get free because you felt like it was still in you.
Potem udaliście się o pomoc, modlitwę, bo myśleliście, że to nadal jest w was.
It's outside of you trying to get back in.
Ta rzecz stara się dostać z zewnątrz do wewnątrz, a kiedy zaczniesz ją traktować jak część ciebie, to tym samym dajesz jej przestrzeń.
And as soon as you accept it as you, you give things place. And the faith stops that.
Wiara zatrzymuje ten proces.
If your heart doesn't want it, it's not you.
Jeśli twoje serce tego nie chce, to nie jest część ciebie.
If it bothers you, it's not you.
Jeśli to cię trapi, to nie jesteś ty.
If you wish you didn't see it, then what's it matter that you saw it?
Jeśli wolałbyś tego nie zobaczyć, jakie to ma znaczenie, że zobaczyłeś, skoro tak naprawdę nie chciałeś?
'Cause you wish you didn't. So when you see it, it gives you the platform to rejoice in your freedom and the transformation of life.
Kiedy zobaczysz coś, czego nie chcesz, to daje ci powód do tego, aby cieszyć się z przemiany życia, jaka się w tobie dokonała.
And as soon as you get that vision, that flashback, that memory, you don't even acknowledge it or the devil.
Jak tylko w twojej głowie pojawi się to wspomnienie, obraz czy wizja sceny z przeszłości, nie odnoś się do niej, nie grom diabła, powiedz: Boże, jesteś niesamowity, zmieniłeś moje życie na zawsze, nigdy nie będę taki sam.
You say, God, you're amazing. You've changed my life forever. I'll never be the same. You've taken me and put me into purity, and you've hid me in holiness.
Wziąłeś mnie i postawiłeś w miejsce czystości, dałeś mi świętość.
And who I was, I'm not anymore.
Nie jestem tą samą osobą, jestem nowym stworzeniem i kocham Cię.
I'm brand new, and I'm in love with you.
W głowie pojawia się ten mały obraz, a ty mówisz: Ojcze, dziękuję Ci za to, że moje życie jest tak przemienione.
And this little picture, beep, beep, beep. And Father, I just thank you that my life is so transformed that, Lord God, I'm going to this and that.
A potem zaczynasz prorokować, mówisz: dokonam tego i tego.
And then you begin to prophesy. Why? Because in your heart you know that's not you.
Dlaczego? Bo w sercu wiesz, że to nie jesteś ty.
That is done.
To minęło, jest przykryte krwią, a diabeł jest kłamcą.
That is under the blood. That is over. And the devil is a liar. Why do you have to rebuke him?
Dlaczego miałbyś go gromić i z nim walczyć?
Why do you have to fight him? Why do you sell cheap and ask for prayer and ministry and oil when all you have to do is lift your hands and thank God you're changed?
Dlaczego sprzedajesz skórę tanio i prosisz o usługę, modlitwę, namaszczenie olejem? Wszystko, czego ci trzeba, to wznieść ręce w uwielbieniu i podziękować Bogu za zmianę w twoim życiu.
This thing is real.
To, co mówię, jest prawdą.
It happened. Did you see how many hands rose that have heard curse words to the Lord?
Widzieliście, ile rąk się podniosło? Ilu z was słyszało w głowie przekleństwa pod Bożym adresem?
This is the church.
My jesteśmy Kościołem.
We're his bride.
Jesteśmy Jego oblubienicą.
Do you think we're cursing him?
Czy myślicie, że my Go naprawdę przeklinamy?
Do you think our hearts have that inside?
Myślicie, że nasze serca mają to pragnienie w sobie?
But the devil would love to get you in hidden condemnation, secret fear, wondering, questioning, defiled, looking in the mirror, not even sure who you're looking at.
Diabeł bardzo by chciał, żebyś czuł się ukrycie potępiony. Abyś się bał, zastanawiał, kwestionował sam siebie. Żebyś patrząc w lustro nie był nawet pewien, co widzisz.
I heard these phrases, and they were, they were, it was unbelievable.
Słyszałem te przekleństwa w swojej głowie i to było niesamowite.
It was an onslaught.
To był ostrzał.
And, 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 and ministers and people think, well, you have a devil.
Inni ludzie i usługujący myślą, o nie, to masz demona.
You need free. You only got half saved.
Narodziłeś się na nowo połowicznie.
There's a little lingering bugger that didn't get out of there.
Jakiś mały demon z ciebie nie wyszedł, gdzieś się tam chowa.
He's, he's found a hiding place. And that's wrong.
To nieprawda, te rzeczy próbują się dostać z zewnątrz do wewnątrz.
That's wrong. It's outside trying to get in.
Moje serce nie chce tego słyszeć.
My heart doesn't want to hear it. My heart doesn't enjoy hearing it.
Nie czerpię żadnej przyjemności z tego, że to słyszę.
It's not coming from me.
To nie pochodzi ze mnie.
So I sat on my bed.
Więc usiadłem na łóżku i nie chcę być niemiły.
And honestly, I'm not being mean. I'm glad I didn't tell one Christian, and I'm glad I didn't ask anybody what to do, because I'd have got twenty answers.
Cieszę się, że nie spytałem się żadnego wierzącego, co mam zrobić w tej sytuacji. Dostałbym dwadzieścia różnych odpowiedzi.
But I asked Holy Spirit.
Spytałem się Ducha Świętego.
I said, Holy Spirit,
Powiedziałem, Duchu Święty, zasmuca mnie to i przeszkadza mi to, słyszę te zdania w swojej głowie, a ja wcale tak o tobie nie myślę.
this so grieves me and bothers me. I don't know what's going on in my head. I'm hearing these phrases, and it's not how I feel about you. I don't feel this way.
Nie myślę o tobie w ten sposób.
He said, I know.
Odpowiedział, wiem.
I said, well, then why am I hearing it?
Spytałem, dlaczego więc je słyszę?
What am I supposed to do about this?
Co mam z tym zrobić?
He said, Dan, it's not a problem.
Odpowiedział, Dan, to nie jest problem.
I know you don't feel this way, Dan.
Dan, ja wiem, że ty nie myślisz tak o mnie. Za każdym razem, kiedy będziesz słyszał te zdania, powiedz mi, co o mnie myślisz.
So every time you hear it, tell me how you feel. Is he like the mastermind or what?
Duch Święty jest geniuszem, prawda?
So he's not bugged out and wigged out by the devil.
Jak widzicie, on nie przejął się ani nie zniechęcił tym, co robił diabeł.
And he's not like, well, we need to get rid of him, brother.
Nie powiedział mi, musimy się go pozbyć, bracie.
Why do you give him that time of day?
Dlaczego miałbym poświęcać mu tak dużo czasu?
That's like stroking him.
W ten sposób sprawiam, że on czuje się ważny.
That's like making him feel important. Yeah. Were you ever ignored in your life?
Czy kiedykolwiek ktoś w życiu cię ignorował?
Did kids when you were little ever like play the ignore thing and act like you weren't there when you were like,
Na przykład, gdy byłeś mały, dzieci z podwórka się umówiły i się zachowywały, jakby ciebie nie było.
hey, did you hear something? I don't. And you're like, come on, guys.
No ej, chłopaki!
Do you hear? What's that do to people, man?
Wiecie, co to robi z ludźmi?
It's like, go! Man, I picture the devil.
Ja sobie tak wyobrażam diabła. Nawija.
And I don't even see.
Ja nawet go nie zauważam, ani nie słucham.
Don't even hear him. Oh, I love that.
Podoba mi się to.
<laughs> Sounds like submitting to God, resisting him, and he'll flee.
To dla mnie brzmi jak poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was.
Well, I guess I'll go pick on somebody more gullible.
Cóż, poszukam kogoś bardziej naiwnego.
That's what he does. He seeks like a lion, a roaring lion.
Tak właśnie się zachowuje. Szuka jak lew ryczący.
He seeks through the people, looking whom he may devour.
Szuka pośród ludzi. Kogo mógłby pochłonąć?
He's looking to see who believes him, who accepts what he's saying, who's not rooted and grounded in love and understanding the faith.
Szuka ludzi, którzy mu wierzą, którzy zgadzają się z tym, co do nich mówi. Tych, którzy nie są ugruntowani i wkorzenieni w miłości.
He looks for vulnerability, weakness, targets.
Szuka tych, którzy nie rozumieją wiary, szuka słabości, słabych punktów, łatwej ofiary, jak zabić, ukraść czy zniszczyć.
He's constantly trying to steal, kill, destroy. So he finds a hungry, zealous Christian and says, I'll stop him in his tracks.
Więc znajduje głodnego, zapalonego dla Boga wierzącego.
I'll get him to believe he blasphemed the Holy Spirit and he's cut off and he'll lose his salvation and he'll fall apart and darkness will fill his soul.
Mówi, ja go zatrzymam, przekonam go, że zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu.
Ha, ha, ha.
Pomyśli, że stracił zbawienie i ciemność owładnie jego duszą.
Well, that didn't happen.
Ze mną mu się nie udało.
<laughs> I loved his answer.
Podobała mi się jego odpowiedź.
God never shut up the devil.
Bóg nie zamknął ust diabłu.
He sat there and left him speak like an idiot.
Usiadł i pozwolił mu mówić. Jak głupkowi.
He just left him rattle and rattle and rattle.
Pozwolił mu brzęczeć i szczekać.
And God enjoyed watching his son in faith.
Bogu upodobało się widzieć swojego syna poruszającego się w wierze.
And he used the devil's lie to build something in me that's priceless.
Użył diabelskiego kłamstwa, żeby wypracować coś we mnie. Coś bezcennego.
Communion with Holy Spirit.
Bliskość, relację z Duchem Świętym.
It's a paradox.
Brzmi to paradoksalnie, ale objawiła się w tym Boża mądrość.
It's the wisdom of God.
Za każdym razem, kiedy słyszałem ten głos, mówiłem: Duchu Święty, kocham Cię.
Every time I heard this voice, I said, Holy Spirit, I love you. You're amazing.
Jesteś wspaniały.
You're my best friend.
Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
You lead me to Christ.
Prowadzisz mnie do Chrystusa.
You lead me in truth.
Prowadzisz mnie w prawdzie.
You reveal all things to me.
Objawiłeś mi wszystkie rzeczy.
You bring glory to my God.
Przynosisz chwałę memu Bogu.
You are the wisdom of God, and you are my best friend.
Jesteś Jego mądrością. Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
And sometimes I would go through that intimately, and I'd hear yak, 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 yak.
Czasem modliłem się w ten sposób i równocześnie słyszałem głos diabła.
And Holy Spirit, I trust you and give you all of my heart.
Duchu Święty, ufam Tobie. Oddaję Tobie całe swoje serce.
You are my helper.
Jesteś moją pomocą.
You are the Lord.
Ty jesteś Panem.
And where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
A gdzie Duch jest Panem, tam jest wolność.
Yak, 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 yak.
Bla, bla, bla.
And I appreciate you.
Doceniam Twoją obecność.
Guys, that went on.
To trochę trwało.
Watch this. This is where we stumble because we're timeline.
Zwróćmy na to uwagę, o to często się potykamy, bo bardzo ważny dla nas jest czas.
We're timeline people. We're intellectual people if we're not careful.
Opieramy się o czas, intelekt, jeśli nie jesteśmy uważni.
We value opinions and human reasoning and wisdom.
Cenimy sobie opinie, ludzkie rozumowanie.
And Christ Jesus has become the wisdom of God for us.
Jezus Chrystus stał się Bożą mądrością dla nas.
And here's what we say.
A my po trzech dniach mówimy tak.
After three days, we say, boy, this isn't working.
No, to nie działa. To nie metoda na powstrzymanie słyszenia głosów.
It's not a method to stop hearing the voices. It's an answer to grow in God.
To odpowiedź, która umożliwia ci wzrastać w Bogu.
It has nothing to do with hearing the voice.
To nie chodzi o te głosy.
I could care less if I'd hear that voice every day.
Ja mógłbym słyszeć to codziennie. Nie obchodziłoby mnie to.
I could care less because it's not the truth and it would just provoke me to truth.
One nie są prawdą, ale przez to prowadziłyby mnie w jej kierunku.
It's not my heart. It just actually makes me more aware of how sanctified I am and separate from the lie.
To, co słyszę, nie zgadza się z moim sercem, więc jeszcze bardziej zdaję sobie sprawę z tego, jak bardzo jestem uświęcony i oddzielony od kłamstwa.
We make ourselves so easy for the devil.
Czynimy siebie czasem tak łatwym celem dla diabła.
We think, well, if I'm thinking that, that's just weird.
Mam takie myśli i one są dziwne.
And I'm tired of thinking that. And when is God gonna stop this?
Jestem nimi zmęczony.
And I thought he loved me, and I hate that, and I don't like to hear that.
Kiedy Bóg je zabierze? Przecież myślałem, że mnie kocha, a mnie one się nie podobają.
And the devil says, good.
Diabeł na to, świetnie!
That's what happens.
Tak właśnie się dzieje.
And then we cry more and complain more and fuss more and question more and lose more.
Więc płaczemy mocniej, narzekamy bardziej, kwestionujemy więcej i w ten sposób też więcej tracimy.
<laughs> So this voice went on and on and on.
Słyszałem te głosy przez bardzo długi czas.
And I remember it lasting for months.
To trwało przez miesiące.
You would think after a while the devil would just stop.
Wydawałoby się, że diabeł się szybciej podda.
He just kept talking.
Wciąż gadał.
One day, I don't know when it was, but it seems like it might have been almost six months down the road somewhere.
Któregoś dnia, mniej więcej sześć miesięcy od momentu, jak to się zaczęło, pytasz, co, tak długo?
You say, what? Doesn't matter to me.
Nie ma to znaczenia.
See, here's what we do a month into it.
Wyobraźmy sobie, że trwamy w tym miesiąc.
I mustn't have heard God 'cause I'm still hearing the voice.
Chyba nie usłyszałem Boga, bo nadal słyszę te głosy.
Man, I gotta do something else. I need prayer. I need deliverance. I have to have a devil.
Muszę znaleźć inny sposób, potrzebuję modlitwy uwolnienia, na pewno mam demona.
When you do that, you throw away your identity and everything that's built is shattered.
Kiedy robisz coś takiego, depczesz swoją tożsamość i rozwalasz wszystko, co zostało zbudowane.
You're giving up who you are because of an experience instead of truth.
Oddałeś to, kim jesteś ze względu na swoje doświadczenia, zamiast poddać się prawdzie.
When the voice stopped, one day I realized I hadn't heard this voice since I can remember.
Któregoś dnia zdałem sobie sprawę, że nie słyszałem tego głosu tak dawno, że nawet nie wiem, kiedy był ostatni raz.
But guess what I had?
Ale zgadnij, co mi zostało z całej tej historii.
A what? I had a communion and an intimacy at nine months old in the Lord that I would have never even had if it wasn't for the voice.
Miałem relację i bliskość z Duchem Świętym, będąc nawróconym od dziewięciu miesięcy. Nie wiem, czy ta relacja kiedykolwiek byłaby tak mocna, gdyby nie ten głos.
<gasps> Wham, devil!
Co ty na to, diable?
And I never talked to him once.
A tak to nie odezwałem się do niego nawet słowem.
Do you get this?
Rozumiecie to?
I had an intimacy with Holy Spirit.
Miałem tak intymną relację z Duchem Świętym,
At nine months old in the Lord, I was being invited to speak in churches.
że będąc nawróconym od dziewięciu miesięcy zapraszano mnie, aby mówić w kościołach.
I had seen more people healed than I could count.
Nie byłem w stanie zliczyć uzdrowień, które widziałem.
And I was hearing curse words in my head.
A słyszałem przekleństwa w swojej głowie.
But my heart
Ale moje serce było wolne.
is free. Yeah. Are you hearing
Rozumiecie?
me? <laughs> What? The wisdom of God is amazing.
Mądrość Boża jest niezwykła.
I had a relationship that I don't know that I would have had if I didn't have those voices provoking me in truth.
Miałem relację, którą nie wiem, czy bym miał, gdyby te głosy nie prowokowały mnie do poruszania się w prawdzie.
So it sure backfired on the devil.
Obróciło się to trochę przeciwko diabłu, prawda?
But he's so used to people getting rational and intellectual and analytical and self-concerned and self-focused and stuff like, well, I'm tired of hearing these voices.
Jest przyzwyczajony do tego, że ludzie zaczynają analizować, podchodzić do sprawy intelektualnie. Martwią się o siebie samych, są skupieni na sobie. Jestem zmęczony tymi głosami.
Well, I, well, I need some help.
Potrzebuję pomocy, to nie działa.
Well, that's not working. God's the same.
Bóg jest wciąż ten sam, kocha cię.
He loves you. You don't want to hear the voices, so they're not coming out of you.
Nie chcesz słyszeć tych głosów, to znaczy, że nie pochodzą z ciebie.
Why would you give the devil power?
Dlaczego miałbyś dawać diabłu moc?
So if you've ever heard those voices,
Jeśli kiedykolwiek usłyszysz te głosy...
oh well, it's just another lie.
A tam, kolejne kłamstwo.
So just thank Holy Spirit he's in your life.
Podziękuj Duchowi Świętemu za to, że jest w twoim życiu.
If anybody's been going through that in this congregation up until this day, man, you flip that and you let it work against the very strategies of hell.
Jeśli ktokolwiek na tym zgromadzeniu przechodził przez to aż do dzisiejszego dnia, obróć to i spraw, żeby to działało przeciwko niemu.
Are you following me?
Nadążacie za mną?